Witam na kanale Nowato. Dzisiaj znowu falownik Deye z bateriami i z farelką, czyli konfiguracja portu Smart. Jak wiecie Państwo, ten falownik daje wiele możliwości konfiguracyjnych. Można tak go zaprogramować, że kiedy mamy nadwyżkę z paneli fotowoltaicznych, a dzisiaj ósmego stycznia, słoneczko świeci, minus piętnaście, a więc warunki pogodowe piękne. Produkcja dwa siedemdziesiąt, dwa dwadzieścia trzy, dziesiąta trzydzieści dopiero. I akumulatory naładowane, dlatego, ponieważ nie było obciążenia, falownik uruchomił ten port Smart. Zakon-, skonfigurowałem go tak, żeby ten port działał w ten sposób, że kiedy będzie nadwyżka produkcji z paneli, kiedy akumulatory są już naładowane, kiedy nie ma odbioru, to żeby właśnie uruchomił to wyjście, wyjście Smart. W moim falowniku to jest to pierwsze od lewej. Do niego podłączyłem zabezpieczenie, gniazdko i taką farelkę, nazwijmy to. I jaka jest logika pracy tego zestawu w tej chwili? Otóż dopóki baterie nie, dopóki baterie nie rozładują się do poziomu ustalonego w tej tabelce, proszę zobaczyć, tutaj jest tabelka port gen i od dziewiątej do siedemnastej mam zaznaczone, że, że baterie osiemdziesiąt procent, czyli jeżeli dopóki nie spadnie pojemność baterii do osiemdziesięciu procent, a mamy w tej chwili dziewięćdziesiąt dziewięć procent, to port gen, czyli ten smart, będzie otwarty, będzie zasilany. Ja ustaliłem, że maksymalny port, maksymalny prąd, jaki tutaj może iść, to jest trzy tysiące watów, maksymalna moc. Będzie otwarty, co powoduje, że, że produkcja z paneli nie jest tłumiona przez falownik, a wysyłana do tego portu Smart. Jeżeli baterie, bo proszę zobaczyć, że prąd idzie z, z paneli fotowoltaicznych, ale także troszkę idzie z baterii. Dopóki baterie nie rozładują się do tych osiemdziesięciu procent, które ustaliłem, to port Smart będzie działał, będzie otwarty i będzie w moim przypadku dmuchał ciepłym powietrzem. Oczywiście nie proponuję takich dmuchawek, to tylko zrobiłem w tej chwili po to, żeby pokazać Państwu działanie tego układu. Pod ten port podłączę oczywiście grzałkę do zbiornika C W U albo do zbiornika C W U i do zbiornika buforowego i w tych miesiącach, w których mamy słońce, a mamy jeszcze chłodno, to ten falownik będzie produkował, e, będzie produkował te kilowaty i zamiast tłumić produkcji będę wykorzystywał to do ogrzewania pomieszczenia showroomu. Pozdrawiam, Nowato, sprawdzone, polecone. Zapraszamy do, do zapytań, zapraszamy do realizacji takich układów. Jak widzicie Państwo, mamy taki falownik u siebie, a więc mamy możliwość konfigurowania wszystkich tych możliwości, jakie on daje, sprawdzania, testowania i wprowadzania u Państwa. Pozdrawiam, Nowato. Dogrywka, bo chciałem pokazać, co się stanie, kiedy wyłączymy obciążenie, czyli nie będzie tego portu Smart zasilonego. Proszę zobaczyć, pstryknę. Proszę zobaczyć, co się będzie działo z produkcją. Otóż produkcja spadła. Część idzie do ładowania akumulatora, ale ponieważ ten akumulator jest prawie pełen, więc produkcja spadła, czyli tracimy te e, kilowatogodziny, ponieważ falownik redukuje moc, bo on może tylko tyle produkować, ile jest odbieranych. Załączam. Farerka ruszyła i zaraz zobaczycie Państwo, obciążenie wzrosło i produkcja wzrosła. A więc tak się sprawy mają. Pozdrawiam, Nowato, sprawdzone, polecone.